Tradycje walki zbrojnej w czasie wojny, podziemie antykomunistyczne to tytuł wystawy plenerowej, którą jeszcze do końca listopada można oglądać w Dębicy. Tablice czekają na Państwa przed Urzędem Miejskim.
Wystawa pokazuje między innymi czasookres tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, pokazuje walkę zbrojną na ziemiach dębickich, pokazuje akcję Burza, ale także zaangażowanie kobiet w konspirację, między innymi też w duszpasterstwo działające w powiecie dębickim. Mam nadzieję, że wystawa przyczyni się do poznania lokalnej historii drugiej wojny światowej i zaraz po niej, ale także chciałam w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować pracownikom Muzeum Regionalnego, dzięki którym ta wystawa powstała, jak również panu Maciejowi Małozięciowi, zastępcy burmistrza, który udostępnił również unikatowe materiały, dzięki którym wystawa powstała.
Inicjatywa została zrealizowana w ramach projektu pod nazwą Postawa Anhelego przykładem niezłomności społeczeństwa wobec okupanta na ziemi dębickiej. Wystawę przygotowała Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Dębicy przy współpracy z miastem Dębica oraz Muzeum Regionalnym w Dębicy. Powstała dzięki dofinansowaniu ze środków Muzeum Historii Polski w Warszawie w ramach programu Patriotyzm Jutra.